Cześć, witam wszystkich. Nowy dzień, nowe jezioro. Jest połowa stycznia i energicznie ruszamy z zimową wyprawą nad kolejne jezioro, ponieważ będzie to bardzo wyjątkowe miejsce. Tym razem jedziemy odwiedzić położone niedaleko wsi Kukówko, jezioro Kukowino, które lokalnie, nieoficjalnie nazywane jest Małą Wenezuelą. Niestety, ale ze względu na spory mróz musimy zostawić naszą psią część ekipy w domu. No ale my jakoś sobie poradzimy. Tak więc zostańcie z nami i sprawdźmy, co ciekawego można nas tam spotkać. To co, ekipa? Robimy to. Jesteśmy już na miejscu, a to, co widać na pierwszy rzut oka, to piękna, rozciągająca się zimowa sceneria. Powiedziałbym jednak, że te nadbrzeżne krajobrazy to takie bardziej polskie klimaty, a nie Ameryka Południowa, ale kto wie. No cóż, zabieramy się za zwiedzanie terenu w poszukiwaniu latynoskich aspektów. Jezioro Kukowino położone jest w malowniczym obrębie obszaru chronionego krajobrazu ełckiego, znajdujący się niecałe dziesięć kilometrów na południowy zachód od Olecka. Jezioro kształtem przypomina bumerang i ma dobrze rozwiniętą linię brzegową. Jego powierzchnia to sto dwadzieścia osiem hektarów. Maksymalna długość wynosi dwa tysiące siedemset metrów, a szerokość tysiąc sto metrów. Średnia głębokość to niecałe sześć metrów, a maksymalna to ponad czternaście. Posiada trzy wyspy o łącznej powierzchni trzy i pół hektara i zróżnicowanej wielkości. Zbiornik zasilany jest wodami z jeziora Juchówka, natomiast odpływ prowadzi do jeziora Dudeckiego. Chodzę tu i chodzę, a to nadal wygląda jak Polska, a nie jakaś Wenezuela. Wow!
¡Ay, Dios mío! ¡Ay! ¿Cómo me pueden tratar así?
Ja ci pokażę.
¡Ladrones! Yo soy una mujer, una dama.
Ja ci pokażę, ty.
Ayúdame, ayúdame, cariño mío.
Ej, co się stało? Nic wam nie jest? Wszystko okej? Nic wam się nie stało?
Tranquilo, amigo. Wszystko dobrze. Miękkie lądowanie. Tylko ten śnieg muy frio. Bardzo zimny.
Czekaj, czekaj, a pan to mi wygląda... Pan jest tym wenezuelskim prezydentem.
Si, si.
Maduro?
Si, si, el presidente Nicolás Maduro Moros. A to mi querida esposa Cilia.
Encantada. Cilia Adela Flores, Margarita, Josefina, Cecilia María, Ana Carmen, Isabel, Teresa, Luisa, Rosa, Josefina, Patricia, Margarita, Daniela, Jessica, Marielis, Milagros, Maduro.
Powiedz mi, amigo, gdzie my jesteśmy? To jakieś terytorium sojusznicze? Rosja? Chiny?
No nie, no jesteśmy nad jeziorem Kukowino. Województwo warmińsko-mazurskie. Polska!
¿Qué está diciendo?
Polonia? Mm, Polonia. Słuchaj, amigo, sytuacja jest muy complicada. Silnie skomplikowana. Nie mogę wrócić do Wenezueli. Mam kilka problemów i muszę zacząć od nowa. Powiedz mi, czy ten kraj ma potencjał?
Potencjał? Na co? Na morsowanie?
Na socjalizm, amigo. Na socjalizm. Chcę tu zasiać ziarno socjalizmu. Zbudować tu nowy raj. Powiedz mi, jak to jest u was? Czy ten kraj jest gotów na moją wizję? Na prawdziwą latynoską rewolucję? Odpowiedz mi wszystko o tej krainie.
Oj, Maduro, Maduro, chyba się zdziwisz, ale pytaj o co chcesz. Chodź, amigo.
Vámonos.
Może zacznijmy od podstaw. Kim są wasi politycy? Czy to są młodzi, socjalistyczni wizjonerzy?
U nas od trzydziestu lat przy korycie dokładnie te same polskojęzyczne twarze, które zmieniają się co cztery lata krzesłami. Raz jeden udaje opozycję, raz drugi, ale przy podziale łupów i niszczeniu obywatela znają się jak łyse konie i razem piją wódkę.
Czy wasi politycy muszą przejmować siłą fabryki, żeby zrujnować gospodarkę?
Nie, nie, oni po prostu obsadzają rady nadzorcze swoimi rodzinami, a wszystko co istotne przejmuje kapitał zagraniczny.
Jak kontrolują umysły mas, by nie wiedziały, że kraj tonie w długach i korupcji?
My mamy media narodowe, które za miliardy z podatków serwują ludziom codziennie alternatywną rzeczywistość, gdzie każdy sukces rządu jest cudem, a każda porażka to jest wina wrogów narodu.
Czy macie jakąś tajną policję, która pilnuje, aby obywatele nie dysponowali własnym majątkiem?
U nas jest tego cała rzesza. Urzędnicy skarbowi, pipy, sanepidy, środowiskowi i tak dalej i tak dalej.
A jak wprowadzacie nowe podatki, żeby ludzie byli coraz biedniejsi i mniej samodzielni?
Tutaj nowe podatki nazywa się delikatnie opłatami.
Co robicie, Gdy lud zaczyna się buntować przeciwko brakom w zaopatrzeniu i drożyźnie.
Rzuca się im po prostu kolejny plus, za który i tak zapłacą w cenie chleba, a potem jeszcze klaszczą przed telewizorami.
Jak udaje wam się utrzymać tak wielką armię urzędników, którzy nic nie wytwarzają?
Produkujemy tyle absurdalnych przepisów, że połowa kraju musi pracować tylko po to, by ta druga połowa miała co kontrolować.
Czy wasza służba zdrowia jest symbolem potęgi państwa nad jednostką?
Tak, polega to na tym, że co miesiąc płacisz haracz za przywilej stania w trzyletniej kolejce do specjalisty.
Co z wolnością słowa, gdy ktoś zaczyna wytykać politykom złodziejstwo?
No tutaj to nazywa się inaczej. Szerzenie dezinformacji.
Jak działa w tym kraju aparat sprawiedliwości?
Nasz system działa według zasady silni wobec słabych, słabi wobec silnych.
Amigo, to straszne. Myślałem, że przywiozę tu kaganek rewolucji, a widzę, że nie ma tu czego kraść, ani czego upaństwawiać.
Nicolás, mi amor, vámonos de aquí, que hace mucho frío y la gente está muy loca. Vámonos.
Si, si, si. Amigo, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Czy jest u was choć jedna kwestia socjalna, która jednoczy ludzi w tym trudnym ustroju?
No oczywiście, że jest. E, zapraszam. E, vamos, vamos. Oczywiście można zaliczyć jezioro. Wejdziecie do wody, morsowanie jest za darmo.
No, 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 no,
Por favor, no lo hagas.
Amigos,
No lo hagas.
nie rób tego.
amigos, adelante.
Estás loco. Estás loco.
O,
¡Ah!
O! Kukowino zaliczone.
Está loco, está loco.
Amigos,
Te ayudo, te ayudo.
no.
Ven, ven, te ayudo.
adelante.
Zaliczenie jeziora? W taką pogodę? Amigo, to też odpada. Jest za zimno. Nawet socjalizm ma swoje granice wytrzymałości. Chodź, Silja, idziemy do Korei. Tam przynajmniej wiedzą, że socjalizm to bieda, a nie europejskie standardy.
Sí, amor. A ponerse las alpargatas, que lo que viene es joropo. Vámonos.
Już po wszystkim, już po krzyku, kolejne jezioro zaliczone. Jak widzieliście, nawet Maduro wymiękł, bo czasami ciężko jest odróżnić socjalizm od naszej europejskiej demokracji. Nie wiem jak wam, ale dla mnie się podobało. Cześć!